Dobry wieczór, witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce Henninga Mankella pod tytułem Włoskie buty. Tak ona wygląda, tak wygląda jej okładka. Książka została wydana w dwa tysiące szóstym roku przez wydawnictwo W A B. Przełożyła tę książkę Ewa Wojciechowska. Henning Mankell to autor szwedzkiego pochodzenia, który znany jest przede wszystkim z kryminałów znakomitej serii o komisarzu śledczym Kurcie Wallanderze. Jego książka autobiograficzna pod tytułem Grząskie piaski dotyczyła jego zmagań z rakiem. Henning Mankell ma na swoim koncie również powieści obyczajowe, jak na przykład Szwedzkie kalosze. Ta książka Włoskie buty jest poniekąd kontynuacją, tak mi się wydaje, książki Szwedzkie kalosze, ponieważ zarówno tam i tutaj mamy do czynienia z bohaterem Fryderykiem, który mieszka samotnie na wyspie i przeżywa jakby pewien dramat egzystencjalny. Był on kiedyś wziętym lekarzem, bardzo dobrym, jednak z powodu błędu w sztuce musiał z zawodem się pożegnać. Okazuje się, że jego miłość życia w pewnym momencie odwiedza go na wyspie. Ta miłość życia również choruje ciężko, jak sam pisarz Henning Mankell również na raka. I odwiedza głównego bohatera Fryderyka, okazuje się, że ma z nim córkę. No i tak toczy się jakby tam ta intryga, intryga obyczajowa, intryga polegająca na pewnej wiwisekcji stosunków międzyludzkich, jakby na wzajemnym też obrzucaniu się oskarżeniami, dlaczego doszło do takiej, a nie innej sytuacji, dlaczego ojciec nie odzywał się tyle lat, dlaczego też ojciec nie wiedział w ogóle o istnieniu swojej córki. Mamy do czynienia z opisem pewnego dziwaka mieszkającego samotnie na wyspie, oddalonego od świata, odgrodzonego od świata. Motywem jakby przewodnim tej książki są owe włoskie buty wykonywane z wielką pieczołowitością przez mistrza Giaconellego, który robi te buty dla papieży, kardynałów, prezydentów, ministrów, który dokłada wszelkich starań, aby jego rzemiosło artystyczne było jak jak najdoskonalsze. Jest wielkim mistrzem w swojej sztuce i w dowód wdzięczności właśnie córka bohatera Fryderyka postanawia owe włoskie buty zamówić u mistrza dla swojego ojca. Dlaczego mówię o dowodzie wdzięczności, skoro nie mówiłem w ogóle o relacji między tymi bohaterami, między ojcem a, ojcem a córką, ale to już się okazuje w książce. Okazuje się w książce, dlaczego ta relacja staje się w pewnym momencie płomienna. Zarówno między Fryderykiem a Harriet, czyli tą chorą miłością jego życia, a Fryderykiem a Agnes, czyli jego córką. Tam, przepraszam, między Fryderykiem a Louise, czyli jego córką. Tam w pewnym momencie pokazuje się również na horyzoncie kolejna bohaterka Agnes, ale nie będę oczywiście zdradzał fabuły całej książki. Dość wspomnieć, że rozdziały noszą znamienne tytuły Lód, las, morze, przesilenie zimowe. Tę książkę warto czytać nie tylko dla zdarzeń, bo zdarzeń tu jest jakby, są one nasycone, są one intensywne, buzują aż od emocji, ale nie jest to jakaś intryga fabularna nadmiernie rozbudowana. Czytelnik ma jasność w śledzeniu jakby wątku fabularnego. Nic specjalnie zaskakującego się tutaj bardzo nie dzieje. Raczej jest to rodzaj dramatu psychologicznego, takiego rozpisanego prozą, który ma niepowtarzalną atmosferę, ponieważ cała, cała sceneria jest bardzo mocno skandynawska, jest ciemno, zimno, pada śnieg, ta wyspa, grzanie się przy kominku, picie ciepłej herbaty czy picie alkoholu rozgrzewającego wnętrzności sprawia, że czujemy się jakby swojsko z tymi bohaterami, że chcemy schronić się do domu na wyspie przed tymi chłodami, które panują na zewnątrz. Mankell zresztą znany jest z tworzenia nieby, niebywale takiej precyzyjnej atmosfery swoich książek. Dość wspomnieć serię o komisarzu Kurcie Wallanderze, gdzie ten bohater był niezwykle precyzyjnie odmalowany między niedbalstwem w jedzeniu, jedzeniem byle czego, piciem nadmiernym kawy, paleniu papierosów i ta genialna jego umysłowość, umysłowość detektywistyczna, umysłowość, która posiadła szlachetną sztukę dedukcji od szczegółu do ogółu, który śledzi jakby cały czas to, co się dzieje w trakcie czynności śledczych, który to analizuje szczegółowo, który w końcu dochodzi do pewnych wniosków i sprawia, że śledztwo ma swój szczęśliwy finał. Mankell zarówno w szwedzkich kaloszach, jak i w włoskich butach odszedł od intrygi kryminalnej na rzecz, co już wspomniałem, pogłębionego dramatu psychologicznego. Bardzo jest to ciekawe, aczkolwiek została mu ta niebywała umiejętność tworzenia powieściowej atmosfery. Tutaj ta powieściowa atmosfera rozgrywa się właśnie o tę skandynawską scenerię, o ten lód, mróz, rzeki, przeręble, całą tę jakby zimową aurę. Można powiedzieć, że Mankell lubi portretować bohaterów niejako od świata odgrodzonych, nie tyle przegranych, co odgrodzonych z jakiegoś powodu, z powodu jakiegoś dramatu czy traumy, którzy mają dużo czasu na przemyślenie swojego życia, którzy jakby w pewnym momencie są też zaskakiwani tym, że to życie do nich przychodzi i o nich się upomina. Główny bohater cierpi bowiem na samotność, ale ta samotność jakby nie jest pełna. Ta samotność domaga się obecności drugiego człowieka i potem na końcowych kartach powieści siedzimy, że w zasadzie ten bohater główny nie chce tej samotności, że chce być z drugim, że chce mieć rodzinę, że chce mieć jak najwięcej kontaktów towarzyskich, mimo że wcześniej był całkowicie sam. Był samotnikiem, odludkiem, dziwakiem, a stał się osobą, można powiedzieć, która łaknie życia familiarnego, łaknie życia we wspólnocie, łaknie życia jakby w rodzinie. Tak też bardzo zachęcam do lektury Włoskich butów. Wcześniej Mankell napisał Szwedzkie kalosze. To ciekawe, że to obuwie jakby jest jakimś tutaj jednym z powieściowych takich charakterystycznych motywów. Czemu te buty są tak ważne? Trudno tak naprawdę powiedzieć. Buty, które chronią stopy, buty, które przysposabiają do chodzenia przez życie. Być może to metafora w ogóle pewnej drogi życiowej, którą ma przebyć bohater i przemyśleć na nowo to, co mu się przytrafiło. Mankell zatem tka swoją opowieść powieściową w oparciu o atmosferę, to jedna rzecz, a druga rzecz w oparciu o psychologię i dramat, który rozgrywa się pomiędzy bohaterami, czyli matką, ojcem, córką, a potem dochodzi jeszcze kolejna osoba.
Także niewątpliwie jest to dobra lektura na ten czas zimowy. Wprowadza ona atmosferę pewnej tajemniczości, mroku, pochylenia się nad swoim życiem wewnętrznym, próbie, próbie przemyślenia go i też próbie zrozumienia swojego życia. Kiedyś Czesław Miłosz napisał w traktacie, w traktacie teologicznym, że takiego traktatu młody człowiek nie napisze. Być może właśnie do prozy trzeba już swoje przeżyć, trzeba być jakoś życiowo dojrzałym, aby ta proza była wiarygodna. Jerzy Pilch kiedyś napisał, że nie dowierza prozaikom przed trzydziestką. Także ta lektura jest dobra na ten czas zimowy, czas świąteczny. Być może nawet szwedzkie kalosze byłyby lepsze na czas wakacyjny, włoskie buty z kolei byłyby dobrym prezentem, myślę, pod choinkę. Mankell wciąga, jest niewątpliwie bardzo sprawnym pisarzem, sprawnym rzemieślnikiem, ale przy tym jest artystą, który potrafi zarysować i namalować i stworzyć bardzo przekonującą i wyrafinowaną scenografię swoich powieści, które nadają jej, im niepowtarzalny skandynawski klimat. A na dzisiaj to tyle. Może jeszcze raz pokażę Henning Mankell, Włoskie buty. Czasem trzeba się oderwać od tej galopującej codzienności i przeczytać coś, co jednocześnie skłania do refleksji, ale i jest dużą przyjemnością lekturową. A tyle dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.